Słuchajcie, pewnie pamiętacie, jak kilka dni temu poinformowałem was o tym niezwykłym wydarzeniu, że będę u Ellen DeGeneres w programie. Nie wiem po co, nie wiem dlaczego, ale będę. Ziszczę swoje marzenia. Będziemy rozmawiać tylko o mnie, bo nie wiem po co innego się tam zaprasza do tego programu. I będę w Ellen DeGeneres program już niedługo. A teraz pokażę wam, jak do tego wszystkiego doszło. To, to jest właśnie dzień, w którym dostałem maila, że, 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 że mnie zaprasza i zupełnie przypadkowo jakoś nie wiem dlaczego to nagrywałem, no nie? Akurat tutaj sobie gram na komórce w taką grę fajną, no nieważne. W każdym razie dostałem tego maila. E-mail? Po angielsku? N L D Granades invites you. Muszę zadzwonić do mamy. Mamo! Mamo!
Halo?
Zaprosili mnie do programu w tej, w Ameryce daleko, za granicą.
Ta? Znowu się będą z siebie śmiać?
Wierzycie w to? To jest moje marzenie. O jajebiks! Spełniło się. A tutaj już jest film, jak jadę sobie za granicę autobusem do Ameryki. Do Los Angeles Lakers. Tutaj teraz trochę make-upu mi nakładają, no, no i zaraz tu program będzie. O, już tutaj będzie program teraz.
Hey, welcome to Ellen the Show, the DeGeneres. And we are here to meet our special guest uh, tonight, uh, which will be the Rudy Człowiek from the channel uh, Chris Tracek, Be Awesome. There he is, welcome.
Cześć mamo.
His favorite things to do is riding around on his bike in house. He is like the, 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 the most popular prankster in the world, and he also thinks that the ketchup is a liar, and he is famous of this in Poland, because the Poland is that country you can be famous from anything, even like from hating the ketchup.
Cześć, Ellen.
So that's the country, and he came from that country right to us. Welcome him very much. Yes, very, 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 very good.
Znaczy ja bym...
Maybe he's stressing himself because in this program, you know, I know the, that that kind of stress uh, in people when they come to my program and they don't know what to do, <laughs> but we can laugh together.
Czy mam taką sugestię, bo...
Okay, we can uh, see his, his picture uh, when he was a child.
Posłuchaj.
Look at him. <laughs> That's very good. Uh, what do you want to say about this?
Słuchaj, jeleń, bo...
Nothing? Okay, so we go, we can go to the other part of my program, which is uh, talking about nothing.
Su...
And uh, we can talk talk about nothing.
Hej, jeleń, słuchaj.
You want to say something?
Słuchaj, Anal, Ellen. Ja nie chciałem ci powiedzieć jedną rzecz taką <laughs> dosyć ważną, bo... Bo ja nic nie rozumiem po angielsku.
Like, can you say something in English? Because I don't understand Polish.
Co? Nie wiem, po co mnie tu zaprosiłaś, jak nie umiem gadać po angielsku, bo jestem z Polski. What? Aha, dobra, wiesz co? Weź nie prowadź tego programu, jak nie umiesz. Wychodzę stąd. Sam sobie skończ z tym programem, ty debilu.
Tak, ja urodziłem się goły, a potem byłem mały. Jadę na dupie, bo jestem wesoły. Niestety nie mam wciąż jaj ani pały. Kiedyś byłem biały, potem koloru smoły, a potem